Dolnośląskie Centrum Sportu rozpoczyna przygotowania do wiosenno-letniego, jesiennego sezonu, a więc zaczynamy majówką biegową tu już na Polanie Jakuszyckiej 3 i 5 maja razem z mistrzami świata, a więc Wandą Panfil, Adrianem Kosterą oraz naszym Robertem Maćkowiakiem. A więc będziemy wszyscy ci oto Państwo będą edukować naszych zawodników, wszystkich chętnych, którzy chcą się nauczyć poprawnie biegać, porozmawiać o zdrowym odżywianiu, poznać drogę mistrzów. A przy okazji, i tutaj ciekawostka, rozpoczynamy serię koncertów przy muzyce o sporcie, a więc w naszej restauracji resortowej będzie można po pierwsze spotkać się z tymi wszystkimi bohaterami, których widzieliśmy na ekranach naszych odbiorników, co prawda pewnie kilkanaście lat temu, ale także i teraz, a z drugiej strony posłuchać Latina Jazz, którą mamy nadzieję przypadnie Państwu do gustu i co miesiąc tutaj na Polanę Jakuszycką zapraszamy na koncerty jazzowe, które będziemy mogli tutaj rozmawiać zarówno z ciekawymi ludźmi, bo to będzie format, gdzie będziemy słuchali muzyki, a przy okazji poznawać ciekawych ludzi, a więc będziemy zapraszać najwybitniejszych dolnośląskich koszykarzy, wioślarzy, ludzi gór, ale zaczynamy tym razem 3 i 5 maja od wspaniałych biegaczy. Później mamy 18 maja razem z Urzędem Marszałkowskim organizujemy transgraniczny rajd pieszy Interreg i tutaj na dwóch trasach z Polany Jakuszyckiej wyruszą dwie trasy, gdzie wszyscy chętni będą mogli zobaczyć piękne okoliczności przyrody, właśnie Gór Izerskich, Karkonoszy i tutaj mam nadzieję zakochać się w górach. A następnie już później, 2 tygodnie później, bo 30-31 maja na Polanie Jakuszyckiej Adrian Kostera, a więc wybitny ultra triatlonista, będzie finiszował ze swoim projektem Triatlon 365. I tutaj zapraszamy wszystkich, ażeby w tych ostatnich jego kilometrach na Polanie Jakuszyckiej mogli wszyscy mu towarzyszyć. A później mamy lato, a w lato to nowy format, a więc kampy przede wszystkim koszykarskie. Zapraszamy z legendami dolnośląskiej koszykówki tutaj, ażeby razem zarówno dzieci, młodzież, jak i dorośli spróbowali się i pograli, i porzucali do kosza zarówno na zewnątrz Polany Jakuszyckiej, jak i w naszej sali gimnastycznej. A później to tak naprawdę, jak popatrzymy, jesień przychodzi na Polanę Jakuszycką i tutaj rozpoczynamy także serię naszych dolnośląskich spacerów, a więc robimy spacer oraz rajd rowerowy. I wszystko to jako nowe formaty Dolnośląskiego Centrum Sportu, jako przygotowanie do sezonu zimowego, a w sezonie zimowym, no właśnie, w sezonie zimowym postaramy się za kilka miesięcy już Państwu powiedzieć co nowego, ale na pewno będziemy gościć najlepszych biatlonistów, najlepszych biegaczy narciarskich w Polsce i mamy nadzieję także z Europy. Polana Jakuszycka żyje 365 dni sportem, ale chcemy pokazać, że nie tylko kulturą właśnie sportową, kulturą fizyczną, ale także wysoką kulturą, a więc Polana Jakuszycka to już nie tylko sport, ale także kultura, muzyka, spotkania, ciekawi ludzie i to wszystko, co mamy na Dolnym Śląsku najlepszego. A do tego jeszcze możemy spotkać naszych przyjaciół za południowej granicy, a więc zapraszamy na Polanę Jakuszycką na nowe miejsce spotkań.